No to dzisiaj jest 11 październik i trzeci rok z rzędu pokazuję Wam tego mojego fiołka alpejskiego. Chociaż niektórzy twierdzą, że to nie jest fiołek, że on ma inną nazwę. No ale niech ma jaką chcą, jaką chce. Ja tam znam go jako fiołka alpejskiego, tak wszędzie pisze też nazwa u ogrodników i będę takiej używała. Zobaczcie, trzeci raz z roku. Pięknie kwitnie. A teraz zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. Tutaj jest pączek na pączku z dołu. Tyle kwiatów jeszcze będzie. Tak jak mówiłam, stoi od wiosny do jesieni, do mrozów. Dopóki mrozów nie nastaną, to stoi na balkonie i to w miejscu zacienionym, tam gdzie nie ma cienia, tam gdzie nie ma słońca, przepraszam. On nie lubi słońca i nie lubi ciepłej temperatury. Widzicie, tak wygląda. A tutaj ma takie coś. Nie wiem, co to jest. W zeszłym roku było, ale potem mi gdzieś odpadło, zginęło, także nie zdążyłam sprawdzić, co to jest. Pięknie to wygląda, ta kuleczka. Podejrzewam, że to jest nasiennik. Na pewno są wśród Was znawcy kwiatów i ktoś mi podpowie, co to może być. Z góry bardzo dziękuję. Dołączę ten filmik chyba do jakiegoś innego. A tak na marginesie to jeszcze pokażę Wam pogodę dzisiaj. Muszę powiedzieć, że jest zimno. Jest naprawdę zimno dzisiaj, bo mamy tylko 11 stopni w tej chwili, a jest godzina, czy ja wiem, prawie 12. Nie, 11, przepraszam. Ma być dzisiaj najwyższa temperatura 13 stopni. No, tak to u mnie wygląda. Ale nie to chciałam Wam pokazać, chciałam Wam się tylko pochwalić moim fiołkiem. No i przy okazji pokazać Wam pogodę, jaką mamy. No. To żegnam się z Wami. Pa, pa!